Cześć, witam Was w kolejnym filmiku na tym kanale i dzisiaj, jak już dawno było można było zobaczyć u mnie na kanale, nie było żadnego tagu książkowego, więc postanowiłam, że właśnie tak na nowy rok, żebyście trochę się o mnie więcej dowiedzieli, mam tag książkowy, czyli książkowe fakty o mnie, właśnie book tag. E, mam tu kilka pytań, więc może dzięki temu trochę bardziej mnie poznacie, będziecie mogli zobaczyć jakieś moje preferencje i różne takie ciekawe rzeczy. Ja tak pobieżnie czytam te pytania, więc na nie wszystkie będę tak od razu na odpowiedzi, więc e, po prostu nad książek nie przygotowywałam żadnych, więc jak coś będę wstawiać wam tutaj okładki. Ale po prostu mam nadzieję, że dzięki temu trochę lepiej mnie poznacie i zobaczycie, jakie mam mniej więcej preferencje czytelnicze, więc mam nadzieję, że Wam się to spodoba. I ogólnie, jeżeli widzicie, że jestem tak samo ubrana jak w poprzednim filmiku, to nagrywałam kilka filmików pod rząd, <laughs> więc błagam, nie dziwcie się i wybaczcie, po prostu nie chciało mi się przebierać non stop. Także nie przedłużam i zaczynajmy. Pierwsze pytanie to jest tak. Po jakie książki sięgasz e, najczęściej i na co zwracasz uwagę przy wyborze? E, najczęściej sięgam po jakąś fantastykę, young adult, new adult, czasami zdarza się, że kryminał, romans, erotyk. E, na co zwracam? Przede wszystkim e, na rekomendacje innych. E, czasami po opisie sprawdzam, bo już mniej więcej e, po opisach jestem w stanie określić, czy mi się dana książka spodoba, czy nie. Chociaż czasami jestem miło zaskoczona albo wręcz przeciwnie. Ale zazwyczaj jest takie albo opinie osób, które naprawdę mają zbliżony gust do mojego. Czasami okładka, nie będę ukrywać, jak są ładne okładki, to częściej zwrócę uwagę, przeczytam opis. Ale tak to ewentualnie czasami jak są jakieś propozycje, no to dzięki propozycjom jestem w stanie określić, czy chcę daną książkę przeczytać, czy nie. Ile czasu w ciągu dnia spędzasz średnio na czytaniu? To jest takie dość dla mnie skomplikowane pytanie, ponieważ ja mam okazję dość dużo czytać w czasie pracy i to w sumie zależy od pracy, jak po prostu mi się dzień zapowiada, czy mam dużo do zrobienia, czy nie, ale tak mniej więcej cztery godziny czytam, plus ze trzy godziny słucham audiobooków, bo ja praktycznie jadę półtorej godziny w to i w, z powrotem do pracy i z pracy. W domu też czasami jak coś robię, to słucham sobie audiobooka, więc tak no mniej więcej, powiedzmy summa summarum, to jest gdzieś około siedmiu godzin spędzam yy, na lekturach, czyli czytając bądź słuchając. No dość dużo w ciągu dnia mam okazję. Yy. Lektura yy, szkolna, którą nienawidziłaś, a do której chętnie byś wróciła. Yy, powiedziałabym, że Lalka, ale Lalkę w sumie przeczytałam, zanim ona była moją lekturą szkolną, bo ja zaczynałam ją w trzeciej klasie, a już przesłuchałam ją w wakacje, bo wiedziałam, że ona mi długo zajmie. Ale wydaje mi się, że powinnam wrócić do Zbrodni i Kary, ponieważ przeczytałam jej około stu stron i ją potem porzuciłam. I jeszcze jedną książkę, ale to coś związane z Holokaustem albo Auschwitzem. O, nie pamiętam teraz, jak to się nazywało. Ale też jedna taka książka, która bardzo jej nie lubiłam podczas omawiania, w ogóle jej nawet nie przeczytałam, a teraz jednak mimo wszystko chciałabym ją przeczytać, zwrócić na nią uwagę, tylko teraz nie pamiętam jej tytułu.
No mówię, nie przygotowałam się do tego tagu kompletnie. Z jakim bohaterem książkowym się utożsamiasz? <laughs> O kurde, to jest pytanie za sto punktów, ponieważ na ten moment nie jestem w stanie jakoś określić. Aż się odwrócę, może coś znajdę. Nie, nie, nie. W sumie może trochę z Mart, Marty z Miasta Snów. Nie no, Wiktoria to nie jest na pewno. Trochę Hermiona też mogę powiedzieć, bo ja też dużo się uczę i w ogóle nie mam takiego problemu z nauką. Kurczę, no teraz tak myślę o książkach, które ostatnio przeczytałam, ale... No ale chyba tak, chyba najbardziej właśnie z Mart z e, Miasta Snów, ponieważ no mam trochę podobne podejście jak ona do życia. No i z Hermiona ze względu na naukę, bo bardzo dużo. Powiedziałam, że Clary, ale Clary jest trochę nieogarnięta i tak, a Gwendolyn tym bardziej. Um, tutaj też nie. Ewentualnie trochę Iza może z y, tego. Jezu, jak pierwszy tom się nazywał? Nietropiciel, e, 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 Łowca, pierwszy tom jak... Strażnik, o! Od Pauliny Hendel. Więc może takie kombo tych trzech postaci jakoś tak mniej więcej. Styl pisania, którego autora, autorki najbardziej ci się, najbardziej ci odpowiada? Yy. Najbardziej, no to szczerze mówiąc, biorąc uwagę, ile książek przeczytałam danego autora, no to na pewno Kasi Hanner mi się podoba, chociaż przy niektórych scenach łóżkowych e, po prostu chyba wolę unikać tego. E, bardzo mi się przyjemnie czyta i słucha książek Alka Rogozińskiego, Pani Miszczuk, e, bardzo fajnie. E, Kerstin Gier to już w ogóle, ja jej książki pochłaniam za jednym zamachem. Ricka Riordana, o, też uwielbiam, ojej, uwielbiam jego styl pisania, to jest po prostu miód na moje serce. No i ostatnim moim takim odkryciem to jest na pewno Kristin Hannah, która po prostu przepięknie opisała wszystko i jak się to słucha, to po prostu nawet się nie czuję, że to jest książka, tylko to jest jakieś opowiadanie, więc genialne po prostu opisy i tworzenie i takie niewymuszone dialogi, bo teraz akurat mam ją nawet pod ręką i jest to Nieznośny ciężar tajemnic od Samanthy Young i ja mam tutaj tak duży problem z tą książką, bo tak mi styl pisania nie pasuje, że ja czuję się, jakbym czytała jakąś książkę na Wattpadzie, a nie książkę taką papierową, wydaną, którą można kupić. Bo tam jest tak sztywne wszystko opisane, tak jakoś nie ma tego luzu, takiego swobody pisania, lekkiego pióra, no nie ma nic takiego, żebym ja mogła się dzięki temu wkręcić. Ja czytam książkę to już trzeci, czwarty dzień i jestem na setnej stronie dopiero, więc no źle. A książkę, która miała e, pięćset stron, e, mówię tutaj o Baladzie Ptaków i Węży, przeczytałam niecałe dwa i pół dnia, więc widać jaka jest różnica.
Jaka książka sprawiła Ci ostatnio zawód czytelniczy? E, Ciemność nad miastem, e, to jest nawiązanie do Stranger Things, gdzie nie dowiedziałam się tego, co chciałam się dowiedzieć. E, dalej Szalony Mag, ponieważ tam znowu ten styl pisania autora nie był taki, jak się tego spodziewałam. I co ja ostatnio jeszcze przeczytałam? Mm, mm, mm. Ballada Ptaków i Węży akurat mi się mniej więcej podobała, ale to chyba takie ostatnie zawody to było to. Tak, e, najszybciej. E, tak, czy przerażają mnie grube książki? E, mam taki problem, ale teraz staram się z tym walczyć, więc jest już coraz lepiej, tak jak Balladę Ptaków i Węży przeczytałam. Teraz mam e, w planach Vengeful przeczytać i może w końcu Zenita. Więc e, jest poprawa. Jaka jest twoja ulubiona para, niekoniecznie romantyczna, z książek? E, no to u mnie stare zostaje Patch i Nora, e, ten Clary i Jace, Malek, e, ostatnio wielką miłością ze względu na serialu stał się, e, kto tam jeszcze, e, Gideon i Gwendolyn. E, ktoś jeszcze? Na ten moment chyba nie mam już. Nie, na ten moment, no stare po prostu, a i ten Percy z tą, jak ona się nazywa? Percy Annabelle, o. Musiałam pomyśleć chwilę. Najzabawniejsza scena z książek, jaką pamiętasz? E, tutaj to praktycznie cała seria o Ja Diablicy, o Wiktorii Biankowskiej, ogólnie od pani Miszczuk. W tej książce tyle razy, ile się śmiałam, to po prostu było genialne. E, Teściowa w tarapatach od Alka Rogozińskiego, gdzie teściowe musiały uciekać przed y, sektą, czy y, ukrywać y, trupy w samochodzie, więc genialna książka, po prostu jeżeli chcecie się pośmiać, to to jest świetny wybór. Największy wyciskacz łez wśród książek. E, najgłośniej krzyczy serce, przy tym ryczałam jak bóbr. E, przy czym jeszcze ryczałam? Nie pamiętam. Przy czym jeszcze ryczałam? Nie wiem, jakoś ostatnio nie mam książki, która y, by mi wywołała łzy. Ostatnio właśnie ten najgłośniej krzyczy serce, więc powiedzmy, że to. Jak nie czytam, to y, oglądam seriale, obrabiam filmiki, gram na konsoli teraz ostatnio, y, gram w Pokémon Go. <laughs> Ewentualnie pracuję albo studiuję. Także <laughs> u mnie nie ma dość ciekawego życia. A, okej, dobra. I to są wszystkie pytania z tego tagu. E, ja już muszę szybko kończyć, ponieważ już widzę, że aparat mi odmawia współpracy, zaraz się wyłączy, więc dzięki, jeżeli dotrwaliście do końca tego filmiku. Jeżeli macie jakieś jeszcze pytania, to e, napiszcie je w komentarzach, może zrobię jakieś Q and A, ewentualnie na Instagramie jeszcze zadam po story, żebyście mogli mi zadawać pytania. I dzięki, że dotrwaliście do końca tego filmiku i do zobaczenia w kolejnym. Na razie!